Bardzo serdecznie witamy, to jest audycja Słownik na Fali. W Toruniu przy mikrofonie dr Sebastian Żurowski, językoznawca, Uniwersytet Mikołaja Kopernika. Szczodrych Godów. Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Jarosław Banaś, Polskie Radio Koszalin. O tych szczodrych godach, którymi się przywitałem, to kto z Państwa nie słuchał poprzedniego odcinka, to przypomnę, że 21 rozpoczęły się Szczodre Gody, słowiański odpowiednik świąt Bożego Narodzenia. Mówiliśmy o tym, ale główny wątek to był taki, żeby zachować ogromną ostrożność w czytaniu publikacji na ten temat, ponieważ jest dużo nieprawdziwych treści powielanych, no bez opamiętania można byłoby powiedzieć, a to wszystko wynika stąd, że obserwujemy modę na słowiańszczyznę. No i o tej modzie też słów parę, jakby pan doktor był uprzejmy. Tak geograficznie jeszcze byśmy powiedzieli może na początek, jak mocno się czujemy Słowianami. Patrzę tutaj z tęsknotą na Górę Chełmską, która jak każde wzniesienie oczywiście ma swoją mitologię. Tu akurat taka najbardziej aktualna to jest kaszubska, ale ciekaw jestem, czy... No tak, a jak u pana doktora?
No tutaj na Kujawach i Pomorzu, tym bardziej oddalonym od morza, takich miejsc nie mamy w zasadzie. Tutaj nie ma żadnych tradycji, żadnych legend, żadnych przekazów. Są relikty grodów, osad, które rzeczywiście się znajdują. Oczywiście nie mówię tutaj o najsłynniejszym pewnie miejscu, też znanym w całym kraju, czyli Biskupinie, gdzie mamy zrekonstruowany gród. No ale to nie jest miejsce kultu w takim sensie religijnym najprawdopodobniej. Więc oprócz Biskupina jest jeszcze kilka takich poświadczonych miejsc, gdzie Słowianie żyli na pewno, ale tutaj to tyle. Nie mamy czegoś bardziej mistycznego czy duchowego takiego miejsca, które moglibyśmy przypisać Słowianom.
Ale jakbyśmy chcieli tutaj jakiś wątek, który by nas połączył w tej chwili w rozmowie, to geograficznie jakby pan doktor zdefiniował ekspansję Słowian, o tak.
No, w tej chwili Słowianie zajmują mniejszy teren niż zajmowali kiedyś. To znaczy pomijamy kwestię Na przykład Rosji, tego całego dalekiego, dalekiego wschodu syberyjskiego, no bo to jakby nie było miejsce naturalnego występowania Słowian i naturalnej ekspansji. Tam ludy azjatyckie pochodzące ze wschodu naturalnie, pierwotnie żyły. Natomiast jeżeli spojrzymy na Europę, no to w tej chwili zasięg ludów słowiańskich jest trochę ograniczony w stosunku do tego, co było. No bo w tym czasie, o którym rozmawiamy, czyli ten pierwsze 1000 lat naszej ery, bo tu mniej więcej tak w tym czasie jesteśmy, no to od Grecji przez Europę Centralną, czyli te miejsca i południową, czyli te miejsca, gdzie teraz Polacy, Czesi, Słowacy czy Serbowie mieszkają, aż po tereny niemieckie. Mamy na terenach niemieckich jeszcze Łużyczan, bardziej na południu, ale byli też Słowianie na północy, nad morzem, nad terenem niemieckimi, gdzieś tam aż pod współczesną granicę z Danią, więc trochę, trochę się skurczyliśmy, jeśli chodzi o zasięg geograficzny, no ale oczywiście to tak tylko symbolicznie można powiedzieć. W każdym razie współcześnie uznaje się, że nowożytna kultura słowiańska i epicentrum, no to będzie tak mniej więcej Grecja, Bułgaria, Macedonia, no bo tam się tworzyła ta postpogańska, chrześcijańska kultura słowiańska związana z działalnością Cyryla i Metodego, świętych, którzy spisali, stworzyli pierwszy pisany język słowiański, który z kolei był wykorzystany do przetłumaczenia na słowiańszczyznę Pisma Świętego, więc to jest ten współczesny, nowożytny start słowiańszczyzny, natomiast dawniej no to te tereny były dużo, dużo większe i my też oczywiście nie do końca wiemy, jak naprawdę ten zasięg wyglądał, ale mniej więcej właśnie tak jak powiedziałem, od terenów Grecji aż po tereny niemieckie do współczesnej Danii, powiedzmy.
Czyli wracamy do potęgi języka mówionego, do słów wypowiadanych, do mikrofonów <laughs> w kontaktach międzyludzkich, bo to są główne linie przekazu słów, jak rozumiem. No to, co zdążyli zapisać w słownikach nasi poprzednicy, ale to już prawie że współcześnie, więc to jest wszystko przekaz słowny, jak rozumiem.
Tak, cały czas te pierwsze 1000 lat, aż do spisania, powstania języka starocerkiewnosłowiańskiego, tak go nazywamy z dzisiejszej perspektywy, no to są przekazy wyłącznie słowne, do których w żaden sposób nie mamy dostępu, nie będziemy mieć, nie możemy mieć, chyba że podróże w czasie by zostały uruchomione i faktycznie dałoby się coś takiego zrobić. To, co mamy na pewno, jeśli chodzi o kwestie na przykład tekstów z wcześniejszych wieków, no to są zapisy nazw własnych. Na przykład wiadomo, że Słowianie byli też określani jako Wenedzi. To w traktatach łacińskich, rzymskich, spisywanych po łacinie, i historycznych, i jakichś tam geograficznych, politologicznych i geograficznych. Więc te nazwy funkcjonowały i w wersji takiej zlatynizowanej, gdzieś tam są zapisane w różnych miejscach, i w wersji greckiej, bo powiedziałem, że ten teren grecki to też jest jakby prakolebka Słowian, więc w tekstach greckich również mamy nazwy własne związane z kulturą Słowian. I o dziwo nawet mamy, to zostało też wydane w Polsce jako polskojęzyczne źródło, to znaczy w polskim opracowaniu. Mamy również te nazwy występujące w dawnych traktatach arabskich, bo Arabowie przygotowywali jakby takie teksty, które były przewodnikami po Europie dla kupców. No i tam funkcjonowały nazwy miejsc w Europie, też miejsc związanych z terenami słowiańskimi, czyli też przekazy arabskie zachowały gdzieś te brzmienia dawnych głównych nazw słowiańskich, łącznie z nazwami Słowian, ale no to tyle. To tyle dopiero ta kultura piśmienna przyszła wraz z chrześcijaństwem i to też jest jeden z powodów, dla którego mamy tak rozwiniętą fikcyjną mitologię dotyczącą dawnych Słowian, no bo nie mamy źródeł pisanych. Rozmawialiśmy tydzień temu o tym, że wiele rzeczy też nawet wymyślają niektórzy ludzie i publikują jako jakieś prawdy objawione czy swoje odkrycia naukowe. A to wynika z tego, że to, co mamy w źródłach pisanych, to już jest chrześcijańska kultura słowiańska, albo nawet jeszcze potem muzułmańska, na przykład Bośniacy, którzy są Słowianami, ale później jeszcze stali się muzułmanami. Natomiast nie mamy zapisów tekstowych z tej kultury pogańskiej. No i wiele wiemy o języku prasłowiańskim, jak on prawdopodobnie wyglądał, ale to nie jest wiedza wyciągnięta z tekstów, które wtedy były pisane.
Dziękuję. No, to rysuje się taki obraz bardzo właśnie ponętny do uprawiania literatury z gatunku realizmu magicznego, tak bym powiedział.
No to można też nawet w takim bardzo szerokim sensie do tego świata prasłowiańskiego podpiąć nawet popularność sagi o Wiedźminie i tekstów Andrzeja Sapkowskiego i w serialu, gier komputerowych, no bo to jest oczywiście ahistoryczna opowieść, ona nie mieści się w naszym czasie, ale siłą rzeczy kojarzymy to jakoś właśnie z takim prasłowiańskim czasem magii, potworów, które w legendach przecież funkcjonują. No to one funkcjonowały w różnych legendach z tamtego czasu. No i my wiemy, że to nie jest tak, że w średniowieczu byli magowie, oni potrafili czarować, teraz nie istnieją, ich nie ma. I że kiedyś w średniowieczu były różne potwory i duchy, a teraz ich nie ma. Wiemy, że to jest jakby wymyślone, ale takie rzeczy ponadnaturalne, magiczno-duchowe kojarzą się nam właśnie z takim praśredniowieczem, czyli tym czasem prasłowiańskim, no bo to właśnie jest cały czas ta sama mgła tajemnicy i ta półlegendarność czasów. No, z punktu widzenia historii Polski, no, to właśnie przed Mieszkiem I, a więc to, co się działo już w naszej erze, już po narodzeniu Chrystusa, ale jeszcze przed chrystianizacją Polski, no bo tak to jest 1000 lat jednak minęło.
Panie doktorze, to tak mi się tutaj skojarzyło, że był taki okres, że bardzo oburzano się na takie sformułowanie magiczne święta Bożego Narodzenia i mówiono tak, no jeżeli magiczne, to nie Bożego Narodzenia, bo tu nie ma żadnej magii, tu jest po prostu wiara. A w tej chwili z tego, jak ta słowiańskość w tej chwili funkcjonuje, mając też na uwadze modę na magiczny realizm, czyli na nurt literacki, który dzięki adaptacji filmowej powieści Marqueza teraz objawił się z nową siłą i jest atrakcyjny handlowo, już tak można zaryzykować, to te magiczne święta Bożego Narodzenia bardzo dobrze brzmią.
Tak, bo to jest takie znaczenie przymiotnika magiczne niezwiązane wprost z magią, z czarami, tylko z taką bajkowością wyglądu jakby. I to też oczywiście spłyca ideę świąt Bożego Narodzenia, to zwłaszcza ta amerykańskość dekoracji, komercyjność tych dekoracji, ale jednak no, to wygląda efektownie i coś takiego, lampki wyglądają magicznie, tak tutaj iluminacje wyglądają magicznie. To jest trochę inne użycie przymiotnika magiczny. A przecież no, jednym z elementów, bo to też jeszcze powinniśmy o tym powiedzieć, jednym z elementów, bez którego nie wyobrażamy sobie świąt w Polsce, jest choinka, która po pierwsze jest niemieckim zwyczajem, a jeszcze jak pogrzebiemy, no to wiąże się z tak zwanym diduchem, czy mówiąc współcześnie dziadem, bo prasłowianie i też później Słowianie, gdzieniegdzie nawet do dzisiaj, w w domach, w chałupach. Pierwszy skoszony w czasie żniw latem snop zboża stawiali w czasie szczodrych godów gdzieś w domu, na stole, w takim wyróżnionym miejscu i to było coś a la choinka. I to też ta choinka, która teraz kojarzy się z taką magią świąt, zwłaszcza dzieciom i prezenty pod choinką, no to wszystko wywodzi się z czasów prasłowiańskich, tak jak też o tym mówiliśmy tydzień temu, że wiele zwyczajów bożonarodzeniowych to są prasłowiańskie, no więc w tym sensie one może są magiczne, bo są właśnie z tego czasu takiego, gdy jeszcze nie wiadomo, co to się działo, ale jakiś tacy mityczni nasi przodkowie coś robili ciekawego i to wszystko tak naprawdę my też robimy, tylko trochę inaczej.
Szczodre gody trwają. Diduch. Ciekaw jestem, czy ktoś rekonstruuje diduchy współcześnie, no ale na pewno warto o tym pamiętać. Do usłyszenia za tydzień o tej samej porze. Będziemy jeszcze nawiązywać do szczodrych godów i powiemy też o podłaźniczce i jemiole. A dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę i niezmiennie z życzeniami świątecznymi dr Sebastian Żurowski, językoznawca, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu i Jarosław Banaś, Polskie Radio Koszalin.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.